Jest pułapka w tej książce, bo z jednej strony pewne fragmenty możemy odbierać jako typową dla Jaworskiego groteskę, a z drugiej to taki czysty realizm, ja bym powiedział nawet naturalizm. Nie wiem, czy teraz dobrze to odbieram. Jest taki wywód, taka rozmowa, taki dialog filozoficzny dwóch filozofów o greckich imionach, jakby filozofów przyrody, i oni dyskutują. Jest to taki bełkot totalny. Czy nie bywa tak, że czasami takie dialogi rodzą nam się w głowie w stanie gorączki? Przynajmniej ja to tak odebrałem. Pamiętam swoje momenty no, walki organizmu, kiedy myślenie człowieka jest wtedy inne, kiedy nie można zasnąć, kiedy nagle właśnie w głowie rodzą się rzeczy, które może wyglądają śmiesznie i groteskowo, ale w istocie są potwornie męczące. Nie można sobie z tymi dialogami w głowie dać rady. To jest oczywiście jedna z możliwości interpretacji. Mnie wolno jako czytelnikowi interpretować tę rzecz, ale chciałem cię o to jedno zapytać. Czy to nie jest tak, że czasami dajesz pewien ekstrakt? To znaczy, nam się wydaje, że to pewna stylizacja to jest dosłownie zapis pewnego zmęczonego chorobą umysłu, który nie radząc sobie z ogarnięciem pewnych rzeczy, daje upust właśnie jakiejś takiej fantazji. I to nie jest nasza kreacja, tylko to jakby samo do mózgu skądś przychodzi.
Tak, rzeczywiście niektóre partie tej książki są w ten sposób skonstruowane. No to, to jest trochę taka pułapka właśnie, że na abstrakcję nagle nakłada nam się rzeczywistość, w której jesteśmy. No to może być różny stan chorobowy, właśnie gorączki, majaczenia. I żeby oddać taki stan, można użyć różnych środków opisu, według mnie właśnie, który nie będzie nic mówił, no bo będzie tylko takim bardzo pospolitym sposobem na oddanie tego stanu. A można wprowadzić właśnie taki, jak wprowadziłem, taki zupełnie absurdalny dialog, który toczy się w kolejce do recepcji. No i w kolejce do recepcji rozmawia ze sobą właśnie, powiedzmy, dwóch filozofów przyrody. To, to ciekawe, że to odkryłeś, bo myślałem, że na to nikt nie wpadnie. Rzeczywiście jest to zaczerpnięty motyw z dialogu platońskiego dotyczący właśnie natury i istoty świata. No i tak sobie pomyślałem kiedyś, stojąc w takiej kolejce do recepcji, jakby to było, gdyby stali tutaj chłopcy ze szkoły platońskiej sprzed wieków i patrzyli na to i chcieli jakoś zabić czas, o czym by rozmawiali. No i wyszło mi coś takiego. Myślę, że to jest akurat jedna z takich weselszych scen w tej powieści. Plus oczywiście telenowela, którą, no jak wiadomo, no nie tylko w szpitalach przecież, ale często ogląda się dla zabicia czasu.
Twój bohater jest, można powiedzieć, jedynym intelektualistą w tym szpitalu. To też na to zwracam uwagę. On ma swoich współbraci, ale oni wszyscy są prostymi ludźmi. I może oni przez to, że są prostymi ludźmi, nie cierpią aż tak bardzo, jak, jak twój bohater.
No coś w tym jest. Muszę przyznać, że jak patrzę z boku na tę książkę, tak właśnie twoimi oczami, teraz to sobie uświadomiłem, że rzeczywiście tutaj ten bohater wychodzi na jedynego myślącego, a reszta to jest taka masa, która znosi to swoje cierpienie z pokorą. Z pokorą i tak bezrefleksyjnie trochę. I może ta bezrefleksyjność ratuje ich w tej sytuacji. No, może coś w tym jest. Może mój bohater za bardzo się nad sobą użala i za bardzo użalając się cierpi jeszcze bardziej, bo cierpi też duchowo, oprócz tego, że cierpi fizycznie. Jest takie zderzenie w tej książce między tym, co jest absolutnie przyziemne, a tym, co jest abstrakcyjne, ale w tym znaczeniu uniwersalne. Nie wiem, jak to w tej chwili dokładnie określić. Czy jest absolutnie niebiańskie, a absolutnie przyziemne. Czyli z jednej strony mamy żarcie kompotu i kotleta schabowego, a z drugiej strony mamy odwołania do filozofii platońskiej i do modlitwy do Boga, poszukiwania jakiejś transcendencji czy absolutu.
Ale twój bohater nie znajduje ratunku, nadziei u Boga. Jest jeden fragment, który można nazwać czystą, piękną zresztą modlitwą, ale generalnie jest to takie jakby potwierdzenie nieistnienia Boga, no bo skoro jestem chory, a ty jesteś Bogiem dobrym i litościwym, to tym bardziej cię nie ma, no bo jak tu pogodzić tą dobroć i litościwość z tym, że ja muszę cierpieć. Zresztą na początku jest takie pytanie, dlaczego mam raka? No i ta konstrukcja, o tym też nie mówiliśmy. Dlaczego, dlaczego, dlaczego? To ciągle pytania, które zarezerwowaliśmy dla dzieci, a tu się okazuje, że dorosły człowiek dokładnie tak samo pyta, dlaczego?
To są to takie dziecięce i naiwne pytania, ale takie pytania pierwsze właściwie i podstawowe, które każdy chyba zadaje, zastanawiając się nad czymkolwiek. No to dlaczego, prawda? Tutaj mamy wyjście od pytania, dlaczego dostałem raka? No i próbę odpowiedzi. Tych odpowiedzi są tysiące i każda odpowiedź rodzi następne. Dodatkowo ta formuła dlaczego, to pytanie, jak zauważyłeś, nie jest do końca takim pytaniem sensu formalnego, bo tam się nie pojawia znak zapytania, tylko to jest takie z jednej strony pytanie, a z drugiej strony odpowiedź i to tak idzie. Dlaczego, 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 dlaczego. No i w końcu się nie dowiadujemy dlaczego, albo dowiadujemy dlaczego. W sensie konstrukcyjnym, no niby się dowiadujemy, ale po przeczytaniu całości, zastanawiając się znowu nad tą odpowiedzią, pytaniem, no nie mamy tego, tej odpowiedzi pytania, ucieka nam. Nie wiem, czy można odpowiedzieć na to, na to pytanie. Ja myślę, że dużo jest Boga w tej książce i dużo jest modlitwy, ale myślę, że bohater się Jednak nie opowiada, może na wszelki wypadek, po stronie tego, czy jest ateistą, czy jest głęboko wierzący, czy szuka. Mnie na przykład bliżej do poszukiwań niż do opowiadania się po którejś ze stron, ale to każdy może wyciągnąć z tej lektury jakieś swoje przemyślenia. O to mi chodziło. Nie chciałem takich deklaratywnych stwierdzeń, rozstrzygnięć. Zależało mi bardziej tutaj na takiej grze właśnie z pytaniem, odpowiedzią, grze, którą przeżywałem i przeżywam cały czas. No dlaczego? No to się pojawia chyba. Takie dziecięce i naiwne, no ale myślę, że od tego się zaczyna wszelkie filozofowanie czy dochodzenie do jakiegoś absolutu, no od takiego prostego pytania. Dlaczego się tak stało?
Bohater, no jak każdy człowiek, chce znać odpowiedź, ale twój bohater jest, to już powiedzieliśmy, mądrzejszy. On wie, że tej odpowiedzi nie dostanie. Zresztą cała ironia pierwszej strony, pierwszej kartki, no na tym polega. Że co, że byłem gorszy <laughs> od innych, czy bardziej niegrzeczny i dlatego zostałem ukarany? Doskonale wiemy, że w potocznej takiej nawet mentalności, no tak, coś złego jest karą za coś złego. Człowiek mądry, inteligentny, a takim jest twój bohater i kimś takim jest narrator, wie, że przecież oczywiście, że nie ma takiego przełożenia.
No właśnie, to jest istota chyba tego pytania, bo tutaj rozstrzygamy wszystko w wypadku choroby z pozycji winy i kary. Jeśli się jest grzecznym, dostaje się nagrodę, a jeśli się jest niegrzecznym, no to jesteśmy ukarani, ale...
Co dostałeś na Mikołaja?
<laughs> No właśnie. Ale może, może to jest nasza próżność i tylko nasza próżność przez nas przemawia, że widzimy to w kategoriach kary. Może tu nie ma żadnej kary i to nie jest niczyja wina, może tak po prostu jest.
Może to jest zwykła fizjologia, może to jest po prostu jakiś błąd organizmu, fizycznego organizmu.
No właśnie, może tutaj tam, gdzie jest duchowość i ona sobie jest i ona nie jest niczemu winna, nie rozdaje żadnych kar ani nagród. No właśnie nie wiem, ja nie chcę na to odpowiadać, bo o tym jest ta książka też i tutaj bym zepsuł troszkę zabawę komuś. Zresztą sam nie znam odpowiedzi, więc tutaj bym też postawił się w takiej pozycji wszechwiedzącego, a, a tym wszechwiedzącym nie jestem. I dla mnie, tak jak mówiłem, to jest taka książka trochę właśnie o braku wszechwiedzy i takiej bezradności. Może się wydawać, że to są tematy już literacko wyczerpane i rzeczywiście no jest to, ale tak jak mówię, jest ta pierwsza strona, która odpowiada na pytanie, dlaczego powieść awangardowa. Myślę, że to jest książka też o tym, jaką funkcję w naszym dzisiejszym świecie pełni literatura, gdzie ona jest, gdzie się znajduje, jak może bardzo straciła na znaczeniu, jak jest zwyczajna, pospolita, zwykła, nie wiem, trudno mi powiedzieć.